Hejka kochani, witam serdecznie, jestem Rose i zapraszam Was serdecznie do serii Pokoloruj ze mną, do oglądania tej serii oraz do aktywnego brania udziału w tej serii. Jak? A także wystarczy, że na dole w komentarzu napiszecie liczbę od 1 do 100, a ja następnie otworzę oto tą magiczną książkę i <laughs> wybiorę Waszą stronę, gdzie następnie będziemy obrazek wspólnie kolorować. Więc myślę, że to jest świetna forma zabawy, <laughs> rozrywki i można powiedzieć relaksu. Zwłaszcza, że od odcinka 14 robię akcję Aktywny Widz. Czyli w razie jak zapomniałam wstawić screena czyjegoś komentarza, to się nie przejmujcie, bo się pojawi w filmiku przed intrem, to będzie aktywny widz. Więc tam nam wszystkie wasze komentarze. No dobrze. Zobaczmy, co się kryje na stronie, uwaga, 67. No dobrze, poszukajmy tej strony. 67. Proszę bardzo. Tu mamy tą stronę. Ta. I widzę, że dość sporo będzie brązów tu potrzebnych. No dobrze, ja sobie dobiorę pisaki, a następnie przejdziemy do pracy. <clears throat> No okej, oto pisaki, które dobrałam do kolorowania. Więc tak, jak widzicie, w większości to są flisy, więc to jest Flysea 620, 161, 759, 724, 750 i reszta to akryliki GuangNA znaczy się 600K, 678, 611, 739, 670, 776 i 617.
No okej, więc tak, przez moje niedopatrzenie się nie nagrały dalsze etapy kolorowania. To mówię przez moje niedopatrzenie, bo byłam pewna na 100%, że się nagrywa i się okazało, że się nie nagrywała. Więc ogólnie tak się prezentuje końcowy obrazek, więc już będę <laughs> kończyła ten odcinek, więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, cześć.